Kupiłam derkę za ponad 1500 zł i nie jest to clickbait. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku, który potrwa w sumie przez cały miesiąc, zaraz Wam wytłumaczę dlaczego, będziemy otwierać wszystkie paczki, które do mnie dotarły. W tym miesiącu przyjdzie do mnie naprawdę sporo paczek, więc stwierdziłam, że zlepię dla Was cały odcinek z tego, co do mnie przyjdzie, żeby Wam pokazać wszystko i tak dalej. Nie chciałam tego rozkładać na odcinki, po prostu chciałam to wszystko skleić, żeby było w jednym miejscu. I dzisiaj zaczynamy od pierwszej paczki, która w sumie świeżo do mnie przyszła. I jest to nowość, bo jest to paczuszka od Dali Lechman. Nigdy nie miałam nic z tej marki, szczerze mówiąc. Mam takie dwa piękne kartoniki i ja szczerze totalnie nie wiem, co znajduje się w środku. Jest to prezent, który dostałam od tej marki i naprawdę nie mogę się doczekać, żeby to otworzyć. Jestem bardzo ciekawa tych ciuchów. Tak jak mówię, no nigdy nie miałam styczności z tą marką. Możecie dać znać w komentarzach, czy mieliście coś kiedyś z tej marki, jak Wam się sprawdziło i tak dalej. Jestem bardzo ciekawa, a ja nie przedłużając biorę się za otwieranie. A później będę jeszcze coś dla Was miała, więc koniecznie oglądajcie dalej. Paczuszki przyszły do mnie naprawdę przepięknie zapakowane i to, co mi się podoba, że od razu wiadomo, z jakiej marki jest ta paczka i jest naprawdę prześlicznie spakowana jeszcze w taką kokardkę i w kartonik. Naprawdę doceniam to, bo wygląda to przepięknie. Co Ciluś, jesteś ciekawy, co tutaj jest? Też chciałbyś zobaczyć, to nie jest nic dla kota niestety, chociaż może, kto wie. Ja pierwsza zaglądam, moja reakcja i zaraz pokażę Wam. Okej, ale ładnie to jest spakowane, zobaczcie, ej, serio, wszystko idealnie do siebie pasuje. Tutaj jak możecie zobaczyć, bibułka jest w kolorze wstążeczki, również złota. Uuu, ej kurde, widzę tu same fajne rzeczy już. Dobra, zaczynamy od tego pakunku. Wydaje mi się, że to będą albo skarpetki, albo opaska na głowę. W takim przepięknym brązowym kolorze. Okej, to są takie skarpetki z takim pięknym logo z diamencikami. Tak się one prezentują. Wydaje mi się, że te skarpetki mogą fajnie się sprawdzić pod oficerki, bo nie są one grube i przynajmniej przy moich oficerkach jest to dość ważne, bo one są idealnie zrobione pod moją łydkę i jak tylko założę jakieś grubsze leginsy i grubszą skarpetkę, to ciężko już się dopinają, więc myślę, że te skarpetki fajnie się sprawdzą. Kolejną rzeczą jest taki piękny golfik. Jest naprawdę prześliczny, ja bardzo lubię takie golfy. Tutaj jest też logo Dali. Bardzo ładnie się prezentuje. Również wszystko na złotej wstążce. Myślę, że ten golf w ogóle będzie fajny do ubierania go na co dzień. Do stajni jak najbardziej, ale on jest tak ładny, że myślę, że mi raczej posłuży do po prostu codziennego noszenia takiego lifestyle'owego. Myślę, że fajnie sprawdzi się i do spodni, i do jakiejś spódniczki. Jest naprawdę przepiękny. Jest naprawdę fajnego, miłego materiału. Jest on oddychający, szybko schnący, UV Protect, czyli ma jeszcze ochronę przed UV.
I jest rozciągliwy, więc naprawdę fajnie, jestem bardzo ciekawa. I chyba ostatnią rzeczą już z tej paczuszki jest taka bluza, również w przepięknym brązowym kolorze, pięknym konikiem, który jest błyszczący, bardzo ładnie się to prezentuje i bardzo mi się podobają te paseczki od bluzy, bardzo fajnie wyglądają. Fajnie, że nie są to takie typowe sznurki jak zawsze w bluzach. Widzę, że bluza też jest fajnie, mięciutko podszyta od spodu takim misiem, więc będzie na pewno cieplutka. No i idealnie będzie oczywiście pasować do skarpetek. Tutaj widzę, że jest jeszcze napis również błyszczący, Ride with Heart, więc fajny przekaz. Tutaj widzę, że na rękawku jest również logo, także naprawdę bardzo ładna bluza. Również nie mogę się doczekać, żeby ją zmierzyć. Bardzo fajnie się to wszystko prezentuje. Teraz bierzemy się za otwieranie drugiego pudełka, ale zanim to, to tutaj wyświetla Wam się kod rabatowy do Dali, więc jeśli chcecie coś sobie zamówić, to możecie śmiało korzystać. Jestem bardzo ciekawa, co znajdziemy tutaj w środku. Widzę, że paczka jest fajna, tematyczna. Raczej są to takie cieplejsze ubranka, które fajnie sprawdzą się właśnie na jesień i zimę, więc bardzo, bardzo się cieszę. I również w moim ukochanym brązowym kolorze. Powiem Wam szczerze, że ostatnio naprawdę bardzo polubiłam się z brązowym. Jak możecie zobaczyć, też mam ciemnobrązowe paznokcie i czuję taki naprawdę fajny vibik jesieni. I ten brąz gdzieś tam faktycznie zagościł w moim życiu i bardzo się cieszę, bo bardzo ładny kolorek. Fajnie się też w nim czuję i myślę, że też całkiem fajnie do mnie brązowy pasuje. Dobra, tutaj mamy drugą paczuszkę. Uuu, ta chyba miała być generalnie pierwsza, bo tutaj widzę jakiś liścik. Tutaj mamy podziękowania za zakupki i tutaj mamy oczywiście liścik. Co ciekawe, list jest po angielsku. W tej paczce mamy dwie rzeczy. I pierwszą z nich jest taka piękna czapka. Jest ona cała błyszcząca, jak dobrze wiecie, to ja <laughs> bardzo lubię takie dodatki właśnie z cekinów, lubię jak się błyszczy, naprawdę fajnie to wygląda. Ma bardzo fajny pompon, puszysty. Fajnie, że jest czarna, bo będzie faktycznie do wszystkiego pasować. Jest oczywiście z logo i w środku jest, jak możecie zobaczyć, cała podszyta takim milutkim polarem. Naprawdę fajnej jakości jest ta czapka, także na pewno będzie testowane i będzie noszone. I mamy jeszcze jedną ostatnią rzecz. Taka oto piękna bluza, która jest w pięknym wiśniowym kolorze i ona jest, powiem Wam szczerze, ona jest również tak piękna, że chyba żal <laughs> będzie mi ją zakładać do stajni. Bardzo lubię taki wiśniowy kolor, naprawdę pięknie się prezentuje, super wygląda to logo. Bardzo lubię takie błyszczące elementy, jak coś się na tych bluzach dzieje. Tutaj mamy również podszycie z miękkiego polarku, no i z tyłu jest taka klasyczna gładka. Co ciekawe, co zauważyłam też na metkach, to to, że ciuchy są zaprojektowane w Polsce, więc fajnie, naprawdę fajnie. I czuć, że ta bluza jest taka fajna, grubsza, na pewno będzie cieplutka, także naprawdę bardzo mi się podoba, nie mogę się doczekać, aż te ciuszki pomierzę. Bardzo, bardzo dziękuję Dalia za przepiękną paczuszkę. Jestem niesamowicie ciekawa, jak te ciuszki będą się sprawdzać, naprawdę wyglądają prześlicznie. A my tymczasem przechodzimy do kolejnej paczki. Unboxingu tego wielkiego kartonu.
Szczerze mówiąc, jak pojechaliśmy z Dawidem do paczkomatu, to byłam w szoku, bo wszedł on dosłownie na styk i ja nie wiem, jakim <laughs> cudem to się tam zmieściło, ale nawet jakbym chciała, to nie byłabym w stanie między ściankę a karton wsadzić nawet palca. Dosłownie naprawdę na styk idealnie wymierzone. I w środku znajduje się oczywiście derka. I jest to, można powiedzieć, 1/3 <laughs> tego, co zamówiłam, ponieważ jest to główna derka dla Blandora. Czekam jeszcze na kaptur do tej derki oraz na taką derkę, którą można podpiąć pod spód, żeby była większa gramatura. Zaraz Wam wszystko pokażę, wytłumaczę oczywiście i powiem też, dlaczego zdecydowałam się akurat na tą derkę i po co ta derka w ogóle jest mi potrzebna. Ale póki co bierzemy się za unboxing, bo jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda na żywo. Ogólnie zamówiłam tą derkę, że tak powiem, w tych trzech częściach, w sumie finalnie dwóch sklepów. Chciałam z trzech, ale udało się z dwóch. No i tutaj już mam tą pierwszą część. Jestem bardzo ciekawa, czy w ogóle dostałam jakiekolwiek gratisy, wątpię. Ale może. Mam 10% rabatu na kolejne zakupy i fakturę. No niestety, nic nie dostałam. Przykro mi. Lubię gratisy. Lubię dostawać nawet takie miniaturki, żeby coś sobie przetestować, no ale trudno. Dobra, to odkładamy na bok, to odkładamy na bok i to jest moja piękna dereczka. No i już Wam opowiadam, co to jest w ogóle za derka, dlaczego akurat na nią się zdecydowałam i w ogóle, i w ogóle. Zacznijmy od tego, że za tydzień golimy Blandora. W sumie kiedy ja to nagrywam, to za tydzień, kiedy Wy, to już pewnie jest ogolony. Kto nie obserwuje mnie na Instagramie, ten naprawdę bardzo dużo traci, bo tak naprawdę na Instagramie wszystko pokazuję na bieżąco, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie to zrób, żeby nic się nie omijało i żebyś miał informację <laughs> zawsze wcześniej, co się dzieje. W każdym razie, no jako że golę konia, no to musiałam oczywiście zamówić mu derkę taką, żeby nie było mu po prostu zimno. Chwila, chwila, jak dobrze wiecie, w Zimowiska rusza kolejna edycja Koniulka Camp. Tym razem obóz odbędzie się w dwóch lokalizacjach, Szary Residence pod Krakowem oraz dobrze znanym Wam Salio pod Łodzią. Przygotowałam dla Was masę ciekawych atrakcji, a od patronów obozu dostaniecie naprawdę ciekawe upominki. Ruszamy już od stycznia, nie mogę się doczekać. A jeśli Ty chcesz spędzić niezapomniany czas z konikami i ze mną, to zerknij w opis, bo tam jest formularz zgłoszeniowy. A teraz wracamy do filmu. No i tutaj miałam mały dylemat, bo od początku chciałam kupić derkę z Bukasa. Wiedziałam, że chcę Bukasa, bo słyszałam bardzo pozytywne opinie, wiem, że to są derki, które bardzo ciężko jest zajechać i stwierdziłam, że chcę tego Bukasa, bo one są też fajnie skrojone i w ogóle, więc no to był mój wybór. Tylko że na początku chciałam kupić te takie kultowe, w sumie tą taką kultową srebrną derkę, która ma taki szeroki zakres temperatur, ona tam odbija słońce, ma tą opcję suszenia konia i tak dalej, ale powiem Wam szczerze, że ja nie miałam nawet z kim przegadać tego tematu, żeby zapytać, czy to faktycznie działa, czy jest sens po prostu na to wydawać pieniądze. Pogadałam z ludźmi, z którymi mogłam, pogadałam też z moją trenerką, no i ona powiedziała mi, żebym raczej kupiła może klasyczną derkę, będzie bezpieczniej, bo wiecie, tutaj będę w stanie tymi właśnie podderkami doczepianymi Fajnie sobie dopasować gramaturę do obecnych temperatur na zewnątrz, żeby na pewno konia nie przegrzać i żeby on też się nie wychłodził. Więc stwierdziłam, że okej, szukam dalej w takim razie. No i znalazłam tą derkę z Bukasa Atlantic w takim pięknym zielonym kolorze. Ona z tego co widziałam jest w ogóle dostępna chyba w trzech kolorach, w granatowym, tym zielonym oraz wiśniowym. No i na początku nie ukrywam, że chciałam zamówić wiśniową, ale wiśniowa nigdzie nie jest dostępna tak, żeby w miarę szybko przyszła. I zaczęłam szukać w innych kolorach. No to mówię, dobra, już nie będę zwracać uwagi, czy to będzie zielony, czy granatowy. Ważne, żeby to po prostu było w miarę od ręki, bo dość późno obudziłam się z tą derką. Miałam upatrzoną derkę dostępną właśnie tam od ręki, już ją sobie złożyłam, ale no to była ta srebrna. I tutaj gdzieś tam po drodze plany się zmieniły, więc musiałam zacząć szukać tych części. I powiem Wam szczerze, ja tego zestawu szukałam bite 3 dni. Dawid to potwierdzi. Ja 3 dni siedziałam i szukałam, żeby to w miarę szybko przyszło, bo miałam tak naprawdę no, ten tydzień, półtorej do golenia. I stresowałam się, żeby po prostu zdążyło mi to dojść, no bo mówię, no co, ogolę konia i zostawię go bez derki, no muszę ją mieć. Kaptur przyjedzie mi tak naprawdę po weekendzie, teraz jest niedziela, więc pewnie będzie około wtorku, więc jeszcze Wam to dogram do tego filmu, żebyście też widzieli, jak to wygląda. A ta podderka, ta podpinka, którą mam jeszcze na chłodniejsze dni, dojedzie mi chyba dopiero za tydzień, półtorej jakoś, ale na razie i tak jej nie potrzebuję, więc pokażę Wam po prostu w którymś z kolejnych odcinków na spokojnie już. A tą derkę, którą ja zamówiłam, jest to derka z Bukasa Atlantic, jest ona 200-gramowa, jest to myślę taka optymalna gramatura, która idealnie sprawdzi się na obecne pogody. No i zamówiłam też podpinkę taką, że jak będzie po prostu zima, to będę mogła założyć pod tą derkę, żeby blenderkowi na pewno było ciepło. No i postawiłam właśnie na ten zielony kolor. Zdecydowałam się na tą derkę, bo jest ona naprawdę bardzo solidna. Z tego co ja kojarzę, ona ma chyba 1620D. I to jest taka gramatura, z której, w sensie nie gramatura, tylko materiał, z której wykonana jest derka, a to oznacza tylko tyle, że jest ona naprawdę solidna. No jest ona nie do zajechania naprawdę. Tak jak ja patrzyłam, ludzie wstawiali w sumie jakieś tam rolki, filmy i tak dalej, że te derki mają po kilka lat i one są naprawdę w bardzo dobrym stanie. Dodatkowo ta derka ma ten fajny system na magnes, że jest magnes właśnie ten pierwszy od środka, później jest ten magnes jeszcze od zewnątrz. Czy to nie jest magnes, zapięcie? Nie wiem, nigdy nie miałam derki z Bukasa i na to wszystko dopiero idzie rzep. To jest bardzo fajne, bo mając te wszystkie derki moje, które miałam, ja głównie miałam derki z QHP, z HKM-u, to te rzepy po prostu po jakimś czasie już nie chcą tak dobrze trzymać, wiecie, jak tam dostanie się sierść, błoto i tak dalej, to to po prostu puszcza i było to dosyć uciążliwe, więc jak zobaczyłam ten system, to stwierdziłam, że jest on naprawdę bardzo fajny. Jeśli chodzi o zakres tej derki, to jest ona niby dobra od 8 do minus 12 stopni, aczkolwiek wiadomo, że przy ogolonym koniu Może się to lekko różnić. Dodatkowo, co ona tutaj ma? Ona ma jakiś tam system, że nie przegrzewa właśnie konia. Ma jakąś specjalną podszewkę, że koń nie powinien się obcierać i że sprawia, że ta sierść jest taka błyszcząca, gładka i tak dalej. No i generalnie ponoć bardzo fajnie się sprawdza. No ona niestety chyba nie ma tego systemu, że można zarzucić tą derkę na mokrego konia, ale stwierdziłam, że tak czy siak przy ogolonym koniu jest mi to po prostu zbędne, bo i tak on będzie o wiele szybciej schnął. Tak naprawdę myślę, że ten system jest przydatny, jeżeli kupujecie derkę na niegolonego konia, który faktycznie długo schnie. I powiem Wam, że ja już mam ten okres, że po prostu mam dość tej sierści. Ja wsiadam na Blandora, pojeździmy tam nawet, nie wiem, pół godziny i on przez to, że jest jeszcze na dworze dosyć ciepło, on ma już naprawdę taką, wiecie, gęstą, grubą tą sierść zimową. On jest dosłownie jak mamut, jest cały mokry i później, żeby go wysuszyć, to ja muszę czekać mniej więcej godzinę, żeby móc w ogóle założyć na niego derkę. Także jest to naprawdę mega uciążliwe, więc cieszę się, że właśnie już będziemy, no, golić go. Już nie mogę się doczekać.
Koniecznie czekajcie do końca, żeby zobaczyć, jak wygląda na blandorku.
Tutaj mam kolejną paczuszkę od Husarii, którą muszę się przyznać, że otworzyłam sobie wcześniej, bo byłam na maksa ciekawa, co znajduje się w środku. I ja z Husaria Elite współpracuję już od jakiegoś czasu i muszę przyznać, że oni mają tak świetną jakość ubrań. Naprawdę wszystko jest tak wspaniałej jakości, że dosłownie każda rzecz, którą dostaję, jest naprawdę top of the top. Wszystko pięknie leży, mają naprawdę świetne kroje i ja muszę przyznać, że jestem w tej marce na maksa zakochana. Do Husarii Elite mam oczywiście mój stały kod rabatowy koniulka15, z którego możecie sobie oczywiście korzystać, a bardzo, bardzo Wam polecam. Jak możecie zobaczyć, też mam bluzę z Husarii dzisiaj na sobie, bo bardzo ją lubię. I co ciekawe, mam tutaj specjalnie zaprojektowany haft pode mnie, bo jest to kry od koniulki i podkówka. Specjalnie był ten haft robiony dla mnie i Wy również taką personalizowaną bluzę możecie sobie u Husarii zrobić. Więc oczywiście zapraszam Was serdecznie na ich stronę, a już pokazuję Wam, co znajduje się w tej paczce. Ja jestem naprawdę wielką fanką tej marki. Zawsze, za każdym razem dostaję piękne trzy naklejki w fioletowym, czarnym oraz różowym kolorze i muszę przyznać, że naprawdę uwielbiam ich logo. <laughs> Naprawdę wygląda to przepięknie. Wszystko było zapakowane w taki piękny papierek różowy, a w środku miałam aż trzy rzeczy. Pierwsza z nich to taki przepiękny różowy szalik, który jest oczywiście z logo Husarii, który jest taki jakby skórkowy. Bardzo fajnie się to prezentuje. Ten szal jest naprawdę bardzo gruby, więc myślę, że będzie naprawdę bardzo ciepły. Myślę, że świetnie sprawdzi się zarówno do stajni, jak i na co dzień. I tutaj też mam dużą zagwozdkę, bo on jest tak piękny, że również szkoda jest mi go po prostu zakładać na stajnię, bo wiem, że on zaraz będzie po prostu cały uwalony i zastanawiam się, czy również nie zostawić sobie go po prostu do chodzenia na co dzień. Kolejną rzeczą do zestawu do szalika oczywiście Musi być czapeczka. Ta czapeczka również jest bardzo gruba, jest naprawdę świetnej jakości. Również tutaj jest logo Husarii. Fajnie się prezentuje, jest taka fajna, standardowa, <laughs> naprawdę super wygląda, już ją zdążyłam oczywiście przymierzyć i myślę, że będzie pasowała dla większości osób. Ten kolor jest naprawdę niesamowity. Wiem, że są różne kolory do wyboru, także kto co lubi, ja akurat taki róż uwielbiam i myślę, że naprawdę przepięknie się prezentuje. I jest jeszcze ostatnia rzecz. Jest to przepiękny dres od Husarii w czarnym kolorze. I co jest takiego wyjątkowego w tym dresie? Bo możecie sobie pomyśleć, a tam zwykły dres. Słuchajcie, po pierwsze ma on naprawdę cudowny krój. Jest on taki fajny, modny, bo jest taki baggy, taki luźniejszy, z takimi fajnymi nogawkami. Ma oczywiście przepiękne logo z Husarii, błyszczące, z diamencikami. I to, co mi się podoba, tak jak Wam mówiłam w tych ciuchach, to ich jakość. Ten dres jest tak gruby, w życiu nie miałam tak grubego dresu. I powiem Wam szczerze, że myślę, że idealnie sprawdzi się na zimowe dni. Myślę, że nawet nie będzie trzeba nic zakładać pod spód, bo no jest on tak gruby, ma tak grubą gramaturę, że na pewno będzie w nim cieplutko. Tutaj jest oczywiście ściągacz standardowo i w środku tak się to prezentuje. To jest ten materiał i co ciekawe, ja mam do zestawu również bluzę, która też jest takiej grubszej gramatury, więc myślę, że ten zestaw będzie wyglądał naprawdę przepięknie. Także I'm in love to jest mój ukochany dresik. Myślę, że na pewno zobaczycie mnie w nim na kawaliadzie, ale serio jest top of the top i jestem naprawdę przeszczęśliwa, że mam możliwość współpracy z tą marką, bo uważam, że to są po prostu jedne z najlepszych ciuchów na jeździeckim rynku, naprawdę są wspaniałe. Teraz przechodzimy do kolejnej paczki i będzie ona z Horse & Pony. Zamówiłam tu w sumie kilka bardzo przydatnych rzeczy, które są mi niezbędne na już, więc już Wam pokazuję, co znajduje się w środku. W środku po pierwsze mamy taką oto dereczkę. Jest to derka z HKM w takim brązowym kolorze. Specjalnie stwierdziłam, <laughs> że wezmę ten kolor, bo jak Blandor się wytarza, to przynajmniej ta derka nie będzie wyglądała tak tragicznie. I jest to generalnie derka plandeka, która jest z wyższą szyją i w środku jest podszyta polarem. Przynajmniej powinna być. Bo nie wiem, czy ja jestem głupia, czy zamówiłam <laughs> dwie takie same derki. No dobra, generalnie jedna z tych derek miała być zerówką i miała być podszyta polarem, więc zaraz to obczaję, czy ona jest tym polarem podszyta. W każdym razie ona jest z wyższą szyją, w takim, jak możecie zobaczyć, pięknym brązowym kolorze. Jest podszyta polarkiem, dobra, wszystko się zgadza. Tu od wewnątrz jest podszyta polarem.
I stwierdziłam, że właśnie już zaspoilerowałam w sumie, że zamówię dwie derki, jedną plandekę właśnie z polarem, a drugą plandekę totalnie bez żadnego wypełnienia i podszycia, dlatego że ta plandeka będzie służyła właśnie na takie cieplejsze dni, a tutaj z polarkiem będę miała tą derkę, jak się zrobi ciutkę chłodniej i będę miała wybór po prostu, którą założyć. Lepiej mieć tego więcej niż za mało, więc uznałam, że po prostu tak zrobię. Ta derka jest naprawdę bardzo fajnej jakości. Ja nigdy nie miałam żadnej derki z HKM-u, a wydaje się być naprawdę bardzo solidna. Ten polarek jest też naprawdę bardzo przyjemny w dotyku. Fajnie, że jak będzie jakiś tam chłodniejszy też dzień, czy jakiś mocniejszy wiatr i tak dalej, to po prostu będę mogła zarzucić taką dereczkę, żeby Blandorowi było na pewno ciepło. Przydadzą się tak czy siak przyszłościowo, czy to właśnie na wiosnę, czy na nawet przyszłą jesień, gdzie będzie deszcz padał. Uważam, że te plandeki są na tyle uniwersalne, że tak czy siak warto je mieć. Wiadomo, że jak blandorek będzie ogolony, to będzie musiał mieć grubszą derkę na zimę, ale tak jak mówię, no fajnie mieć takie derki przejściowe, więc jedna z nich jest taka. Kolejną rzeczą jest, tak jak już mówiłam, druga derka. Tylko tym razem ta derka jest totalną plandeką bez niczego, bez żadnego podszycia i bez żadnego wypełnienia, czyli jest to taka typowa derka przeciwdeszczowa, która, tak jak mówię, no fajnie się sprawdzi właśnie i na wiosnę, i na jesień, jak nie jest jakoś mega zimno, jak nie jest jakoś mega zimno, ale żeby jednak tego konia uchronić przed wiatrem i przed deszczem. Ma ona również wyższy stan na szyi, więc super. Naprawdę bardzo fajnie mi się te derki sprawdzają z tą wyższą szyją, są naprawdę świetne. Również jest miękko podszyta tutaj na kłębie, w sumie wyżej niż kłąb, bo to jest podwyższona szyja, ale w każdym razie jest miękko podszyta, więc na pewno będzie fajna i komfortowa w noszeniu. I z tego co patrzyłam, są one też dość wytrzymałe, wytrwałe, bo mają tam dobre parametry, więc myślę, że na pewno fajnie się sprawdzą i na pewno przypadną do gustu Blandorkowi. Ja obydwie derki mam 145 i w paczuszce mamy jeszcze, uwaga, taki oto wieszak. I jest to rzecz, której bardzo mi brakowało na stajni, bo ja zawsze noszę takiego koziołka na siodło i stwierdziłam, że myślę, że wygodniej byłoby mi po prostu na czymś takim, bo to zawiesza się na boks. Tutaj można sobie powiesić właśnie siodło i tutaj jest jeszcze w ogóle haczyk na ogłowie, więc w ogóle ekstra. Więc myślę, że teraz przygotowywanie do jazd będzie o niebo łatwiejsze i naprawdę bardzo komfortowo się to będzie wszystko robiło. Ten haczyk jest jeszcze fajnie tutaj obity taką gumą, żeby koń się nie uszkodził w żadnym stopniu, jakby podszedł zbyt blisko wieszaka czy coś, więc też naprawdę bardzo fajny. Wieszak się nie składa, jest on przenośny, więc po prostu zawieszamy, wieszamy sobie siodełko i później po jeździe zabieramy wieszak i wrzucamy sobie do paki czy do jakiejś tam szafki. Pamiętajcie, że jeżeli chcielibyście zrobić zakupki w Horse and Pony, to działają cały czas moje kody rabatowe. Koniulka na wszystkie nieprzecenione rzeczy na 10%, koniulka 10 na nieprzeceniony pikeur i eskadron oraz koniulka 5 na przecenione rzeczy, gdzie dostajecie dodatkowe minus 5% zniżki. Wszystkie te kodziki oczywiście znajdziecie w opisie na dole. Ciruś jest ciekawy, czy coś do niego nie przyszło, Także to by było na tyle, a teraz wracamy do reszty odcinka.
I tak się prezentuje na blandorku. Moim zdaniem wygląda przepięknie, ten kolor jest naprawdę boski na żywo i uważam, że do blandorka bardzo, bardzo pasuje. Rozmiar wydaje mi się, że jest w porządku, jest naprawdę bardzo fajnej jakości i super zszyta, więc myślę, że będzie mu naprawdę bardzo komfortowo. To by było na tyle, widzimy się w kolejnym odcinku.